Chwała Bogu. Tak jak mogliśmy słyszeć, to jest naprawdę dla nas wielki przywilej, ale kiedy tak popatrzeć, to nieraz dla wielu ludzi to wcale nie jest przywilej. No bo ludzie w końcu w różnych religiach się spotykają. Tam się spotykają, tam się spotykają, tam się spotykają. Ale którzy się spotykają dla Boga. Naprawdę dla żywego, świętego Boga, bo chcą Jego pouczeń, chcą Jego wskazań, bo mają świadomość, że idą przed oblicze tego, który jest świętym, o którym Słowo Boże mówi, że mieszka w światłości niedostępnej wręcz. I mają tego właśnie świadomość, że przed takim Bogiem muszą stanąć i muszą być przygotowani, żeby gdy staną, to żeby się ostać, bo tak jak czytamy, Bóg jest ogniem trawiącym. I dlatego my też chcemy właśnie przyjmować te pouczenia i być Bogu wdzięcznymi, naprawdę wdzięcznymi, że daje nam tą możliwość, by słuchać właśnie Jego pouczeń i wprowadzać je w życie. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj z listu do Hebrajczyków poprzez właśnie takie piękne, powiedziałbym naprawdę słowa, które mógł apostoł Paweł pisać do wierzących współrodaków właśnie swoich, nawet według ciała, a którzy się nawrócili, przyjęli Jezusa Chrystusa i mógł im wskazywać właśnie na piękno tego, którego on tak bardzo prześladował, z którym tak bardzo walczył, a który stanął na jego drodze, a gdy stanął na jego drodze, to już nie był to Saul. Nie był to Saul już z Tarsu, to był już całkowicie rzeczywiście inny człowiek. On zobaczył, jak wielka łaska go mogła spotkać, że w mgnieniu oka mogły przestać istnieć, a tu jeszcze, że nie tylko, że istnieć, ale że on zaniesie, można powiedzieć, imię Pana między pogan. Czyli do nas też zaniósł właśnie to cudowne, wspaniałe imię Jezus. I ten właśnie apostoł pisze tak wspaniale o naszym Panu Jezusie Chrystusie. I pierwszy rozdział od pierwszego wersetu właśnie czytamy te wspaniałe słowa. Wielokrotnie i wieloma sposobami przemawiał Bóg dawnymi czasy do ojców przez proroków. Ostatnio u kresu tych dni przemówił do nas przez Syna, którego ustanowił dziedzicem wszech rzeczy, przez którego także wszechświat stworzył. On, który jest odblaskiem chwały i odbiciem Jego istoty i podtrzymuje wszystko słowem swej mocy, dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach i stał się o tyle możniejszym od aniołów, o ile zacniejsze od nich odziedziczył imię.
Może nawet tu się zatrzymamy, choć dalej właśnie Paweł wskazuje właśnie to, bo do którego z aniołów Bóg powiedział: siądź po prawicy mojej, tyś synem moim, jam cię dziś zrodził, do którego mówi, pokazuje im to. Ale pokazuje właśnie też tą wspaniałość Bożego Syna, wspaniałość tego, na powiedzieć, którego ten naród tak odrzucił, którym ten naród tak właśnie wzgardził, a przez którego Bóg mógł się też i okazać ludziom. Ale Paweł właśnie pisze takie słowa i będziemy się chcieli tym głęboko tym słowom rzeczywiście przejść, bo one są dla nas jakże naprawdę bardzo ważne. Piękne jest to, zobaczcie to, że kiedy możemy czytać te słowa, gdy Bóg przemawiał przez proroków, oni mogli mówić piękne Boże Słowo, choć ludzie je nie przyjmowali, ale kiedy Bóg przemówił przez swojego Syna, to przemówił w taki szczególny sposób. Sposób, w którym można powiedzieć, jeden z uczniów mógł usłyszeć te słowa: kto widział mnie, widział Ojca. Kto widział mnie, widział Ojca. Ojciec mógł żyć w swoim Synu. Ojciec mógł działać w swoim Synu. Ojciec mógł się objawić przez swojego Syna. Natura Boga mogła się objawić przez Syna Człowieczego chodzącego po tej ziemi, Syna Bożego. Ojciec mógł się uzewnętrznić, pokazać, jaki jest. Zobaczcie, to jest czymś, mam powiedzieć, naprawdę czymś pięknym i czymś wspaniałym. I teraz Paweł też dochodzi do tego, mówi, on, który jest odbiciem Ojca i odblaskiem Jego istoty. On, który jest. I teraz, gdybyśmy mieli sięgać w inne miejsca też Słowa Bożego, to możemy czytać o naszym Panu Jezusie Chrystusie, że On jest obrazem Boga niewidzialnego. On objawił, jaki jest Ojciec. On pokazał, jaki jest Ojciec. Możemy powiedzieć to w ten nawet sposób. On pokazał, jak żyje Ojciec. On to dosłownie pokazał ludziom. Ludzie mogli zobaczyć, można powiedzieć, Boga, który jest niewidzialny. Mogli Go zobaczyć w Jezusie Chrystusie, Jego Synu. A teraz my będziemy się chcieli właśnie zastanowić, bo my tu mamy pokazane coś pięknego, coś wspaniałego, nad czym możemy się zachwycać, ale coś dla nas też jest dane. Co Bóg powiedział względem nas? Czy Bóg chciał, można powiedzieć, być uwidocznionym tylko w Synu? I czy Syn został zasłonięty? Czy teraz Bóg ma też pragnienie względem nas? Że tak jak Syn pokazał Jego, objawił Jego, obraz Boga mógł się uzewnętrznić, można powiedzieć, przez Syna. To jak Bóg, Bóg ma względem nas plan? Czy my rozumiemy właśnie tak do końca ten Boży plan? Czy ten Boży plan względem nas, można powiedzieć, jest czymś dla nas naprawdę też zachwycającym? I właśnie jak my patrzymy na ten plan? Możemy powiedzieć tak, kiedy patrzymy naszymi, można powiedzieć, fizycznymi oczami i naszym fizycznym umysłem próbujemy to ogarnąć, to jesteśmy może nawet i przerażeni.
I najchętniej to byśmy chcieli od tego może nawet gdzieś tam uciec. Ale kiedy patrzymy na powiedzieć duchowymi oczami, naszym duchowym umysłem w to, można powiedzieć, wchodzimy, to jesteśmy zachwyceni. Zachwyceni w tym właśnie, że my, którzy utraciliśmy, utraciliśmy wszystko w pierwszym Adamie, bo czytamy, że w pierwszym Adamie utraciliśmy wszystko. Całą chwałę, można powiedzieć, utraciliśmy. A pierwszy Adam, czytamy, miał być, miał być obrazem Chrystusa. To czytamy właśnie w Bożym Słowie. A względem nas, których Bóg sobie zrodził, to co my właśnie czytamy? I teraz czy my się temu z chęcią poddajemy? On jest obrazem Boga. Czy my? Czy my mamy być obrazem? Kiedy patrzymy na Syna, to patrzymy na kogoś naprawdę tak wspaniałego, cudownego, który w niczym, można powiedzieć, nie przeciwstawiał się temu, co chciał Ojciec uczynić przez Niego dla nas, ludzkości. Tak jak Ojciec chciał się okazać ludzkości przez Syna, mógł to dokładnie zrobić. Nie miał żadnego problemu z tym, aby to uczynić. Syn poddał mu się całkowicie. I tak mogliśmy właśnie też i w sobotę o tym właśnie słuchać. Tam było właśnie powiedziane, że On nie wyda na zewnątrz swojego głosu. Zobaczcie, nawet w takiej kwestii Syn był tak uległy Ojcu, tak poddany Ojcu, tak posłuszny Ojcu, że Ojciec nie miał problemu, żeby mówić ustami swojego Syna. Syn dał mu całego siebie. Ojcze, byśmy mogli powiedzieć, oto stawiam siebie do Twojej dyspozycji, Ty objaw się wszystkim ludziom na tej ziemi. Jaki Ty jesteś? I właśnie to jest, zobaczcie, piękno, że Ojciec mógł to zrobić. Pawła to, możemy powiedzieć, naprawdę zachwycało, kiedy on to zrozumiał, kiedy to do niego dotarło, można powiedzieć, to, co oni czcili, a dokładnie nie wiedzieli, jak to czcić, jak czcić tak w całej pełni tego Boga. Oto Syn przyszedł i pokazał, jak to robić, jak to czynić, jak w to wchodzić. I Paweł mógł to zobaczyć, zobaczyć, i Paweł mógł do wierzących pisać, on, który jest odbiciem i odblaskiem jego istoty. On pokazał, można powiedzieć, właśnie Syna, który jest odbiciem. A my? Właśnie a my, zobaczcie, bo Boży plan co względem nas, to my czytamy, jest właśnie taki, żebyśmy my byli obrazem Syna. Synowie i córki tutaj na tej ziemi, aby byli obrazem Syna, aby byli odbiciem Syna, Syna Jego Jezusa Chrystusa. I teraz zobaczcie, tak jak powiedziałem, można się na tym rzeczywiście tak bardzo zastanowić, co to wywołuje we mnie, kiedy można powiedzieć, na to patrzę, kiedy mogę o tym czytać w Słowie Bożym, że Bóg powziął względem mnie właśnie taki plan. Nie, żebym był sobie tam chrześcijaninem.
No, wybrałem ciebie sobie po to, żebyś był chrześcijaninem. Moglibyśmy powiedzieć, no, no, no dobrze, ale Bóg mówi nie, nie. Wybrałem ciebie po to, żebyś był obrazem mojego Syna na tej ziemi. Zobaczcie, my kiedyś nosiliśmy inny obraz. Kiedy utraciliśmy ten obraz w Chrystusie, w tym, w Adamie, a w Chrystusie mogliśmy go właśnie odzyskać, to zanim myśmy go odzyskali, to my wiemy, jaki my obraz nosiliśmy na tej ziemi. Jaki my obraz sobie nawzajem jako ludzkość najpierw przedstawialiśmy. Bunyan to fajnie ujął na w swojej książce, kiedy czytamy Dzieje ludzkiej duszy. Tam jest to rzeczywiście naprawdę, trzeba powiedzieć, że Bóg dał swemu słudze takie piękne objawienie i wskazanie na to, co my nosiliśmy w sobie. Co zrobił diabeł, kiedy on na powiedzieć ogarnął człowieka. Przede wszystkim to, na czym głęboko on pracował, to usunąć wszelki obraz Shaddai z zamku. A wiemy, że zamkiem było serce. Bardzo pracował. Wszystko, co miałoby tylko choćby trochę pokazywać na Wszechmogącego, on to usuwał, skrupulatnie usuwał. Żeby nic nie było, żeby czasami dusza ludzka nie zapragnęła wrócić. Dziś możemy zobaczyć niestety, jak ludzie chętnie się temu poddają. Chętnie naprawdę się temu poddają, żeby nic właśnie z tego obrazu Boga nie pozostało w nich. Chętnie jeszcze bardziej niż kiedy, można powiedzieć, dzisiaj ludzie naprawdę chętnie przyjmują ten obraz, który i tak w sobie nosili, żeby ten obraz był jeszcze bardziej widoczny. Jeszcze bardziej go uzewnętrzniają swoją złośliwością, swoim chamstwem, wszystkim uzewnętrzniają, można powiedzieć, to, czyim są obrazem, obrazem diabła. Myśmy kiedyś też naprawdę ten obraz diabła nosiliśmy w sobie. I teraz jaka łaska nas właśnie spotkała, zobaczcie, że Bóg stanął nam na naszej drodze i powiedział: koniec, już nie będziesz nosił obrazu mojego wroga, diabła. Już nie będziesz przedstawicielem diabła na tej ziemi. Oto teraz ja ciebie zabieram i teraz ja zacznę nad tobą pracę, abyś ty miał inny już obraz. Ja przez mojego Syna przewrócę ci obraz. Ale zobaczcie, jak dzisiaj człowiek do tego naprawdę podchodzi, czy chce mieć ten obraz. Kiedy człowiek, zobaczcie, się nawraca, może nie do końca aż to o tym myśli, do niego to dociera, ale później gdzieś dociera, a jeszcze później może właśnie być tak, że człowiek myśli, no tak, to jest zbyt wielki koszt. Albo są takie bajki głoszone, właśnie przekazywane dosyć już długo, można powiedzieć też na tej ziemi. Kiedyś, kiedyś tam, za ileś, ileś wieków, no kiedy Bóg weźmie do siebie, wtedy ty to będziesz miał. Piękna bajka.
W całej pełni moglibyśmy powiedzieć tak, bo wtedy otrzymamy uwielbione ciała, takie jak miał nasz Pan właśnie Jezus Chrystus, ale tu, tu ludziom się mówi właśnie to, tu to jest nierealne, tu to jest to nieosiągalne, tutaj nawet o tym nie myśl, to jest, można powiedzieć, tylko utopia. Tu jaki jesteś, taki jesteś i tym się ciesz. Czy chcielibyśmy coś takiego właśnie, zobaczcie, taką bajkę przyjmować? Bo to trzeba było sobie wprost. Miałem obraz diabła, no to będę się cieszył, że mam nadal ten obraz diabła, bo kiedyś Bóg mnie weźmie do wieczności, wtedy tam On zniszczy ten obraz. Nie. Tu Bóg powziął ten cudowny i wspaniały plan, żeby w człowieku z powrotem stanął inny obraz. Aby człowiek nabrał piękności, nie szkaradności, którą posiadał, którą nabył poprzez swoje oddalenie od Boga, żeby teraz mógł nabyć piękność przebywaniem z Bogiem. Obraz Jezusa Chrystusa. Czy ten obraz Jezusa Chrystusa jest nam bliski? To ma koszty. My wiemy, że to, to ma koszty. To nie jest tak, że można powiedzieć wszyscy, nam powiedzieć, otwierają swoje ramiona, kiedy widzą ten obraz w nas, są zachwyceni, rzucają nam się na szyję. No wiesz, ja jestem tak, tak bardzo zadowolony, że Ciebie mogłem spotkać na mojej drodze, bo teraz widzę obraz Chrystusa. Nie. Niektórzy się cieszą, tęsknią za tym. Skrycie, byśmy mogli powiedzieć, może powiedzieć na początku, później bardziej wychodzą, bo pragną tego też, żeby to, to posiąść też, ale niektórzy nie. Niektórzy walczą, walczą i chcą to zniszczyć. My wiemy, dlaczego chcą to zniszczyć. Dlatego, że to przeszkadza im żyć w grzechu. To nie pozwala im, można powiedzieć, żyć w oddaleniu od Boga. To ich osądza, to ich, byśmy mogli powiedzieć, nawet oskarża. Ale dobrze, bo tak ma być. To jest wtedy w porządku, jeżeli to ich osądza, jeżeli to ich oskarża, po prostu, że żyją wbrew Bogu, nie tak jak Bóg chce, to jest właśnie dobrze. Gorzej, gdyby było inaczej, że można powiedzieć, to by ich utwierdzało, że żyją dobrze, że tak można dalej żyć. Wtedy gorzej, to znaczy, że w tym momencie nie ma w nas takiego obrazu, jaki powinien być. A będziemy chcieli się właśnie dzisiaj szczególnie nad tym właśnie jeszcze głębiej zastanowić, czy ten obraz, obraz Chrystusa naprawdę nas interesuje. Bo to jest Boży plan. Bóg powziął plan, że wszystkich nas doprowadzi do jednego obrazu. Pokazał nam jaki. Żebyśmy my widzieli, kiedy my patrzymy teraz na Syna, to byśmy widzieli, jaki Bóg chce w nas wykształtować obraz. Moglibyśmy powiedzieć, Paweł to tak pięknie powiedział też właśnie, że my wymalowałem.
Bóg w naszych sercach, w naszych umysłach chce właśnie to przez Ducha Świętego nam wykształtować, żeby to było rzeczywiście w nas. Ale zobaczcie to, jak wiele zależy od nas. My niejednokrotnie słyszymy to, że u Boga nie ma działania na siłę. Wróg tak. Jemu się podoba działanie na siłę. On nie przestanie na, na działaniu takim, jako takim tylko. On działa zawsze na siłę, napada na, napada na człowieka właśnie, aby coś czynić w człowieku. Bóg nie. Czytam to, jak Bóg powiedział do Izraela, jaki właśnie wspaniały i cudowny jest Bóg. On powiedział, oto stawiam przed wami dobro i zło, życie i śmierć. Wybierzcie, ale wybierzcie życie. Dalej byśmy mogli powiedzieć ten wybór, możecie wybrać. Ale zachęcam was, Bóg powiedział do Izraela, zachęcam was, bo tak możemy to powiedzieć, zachęcam, wybierzcie życie. No na początku może oni chcieli, ale dalsza ich pielgrzymka do ziemi obiecanej pokazywała, że po prostu wcale jednak tak nie chcieli. Chcieli wybrać jednak to, co było im bliższe, przyjemniejsze ich ciało. No i niestety wybierali. Teraz zobaczcie, co my, żyjąc tutaj na ziemi, po prostu mając odsłonięty Boży plan względem naszego życia tutaj na ziemi, czy my będziemy się temu poddawali, krok za krokiem poddawali, że jeśli Bóg już coś uczynił, że będziemy się poddawali, żeby On mógł dalej i dalej czynić, aby cały obraz mógł Chrystusa być uwidoczniony w nas. Bo pełnia rzeczywiście, ona, ona się uwidoczni, kiedy będziemy mieli, tak jak to Jan też napisał, ciała, jakie On ma. I my pokładamy w tym nadzieję. Jeśli pokładamy nadzieję, to Jan mówi, że my się też i oczyszczamy. Usuwamy to, można powiedzieć, co jeszcze gdzieś tam wróg wsiał, włożył. Usuwamy to, bo nie chcemy, bo wiemy, że to nie pasuje do piękna naszego Pana Jezusa Chrystusa. Także niech nam Pan właśnie dzisiaj pomoże sięgnąć głębiej właśnie w to, w ten piękny Boży plan. Bo piękny jest Boży plan. Początek planu, żeby pokazać siebie nam przez swojego Syna. Ale dalszy plan, Bóg mówi, a teraz ja chcę mojego Syna, żeby On był widoczny w was. A od nas teraz to zależy, czy my pójdziemy, czy nie. Czy będziemy Mu się poddawali, czy nie. Czy On to będzie mógł zrealizować, czy nie. Od nas zależy. Także niech nam właśnie Pan w tym dopomoże. Amen.